Scratch that. I'm ready. Close up. Wow. I look so beautiful. Close up. Oh. We're doing beautiful too.
Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiejszy odcinek będzie z nowej aktualizacji. O, i tutaj już od razu na początek widać, jak wygląda nowy baner. I dobra, jesteśmy już w tym całym magicznym świecie. Na początek, jeśli jeszcze chcę wam powiedzieć, że jak filmik się spodobał, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Dobra, sobie to jeszcze <clears throat> skina zmienię. I dobra, i tutaj jest wow. Mega pastelowo i tęczowo. Wow. Co to? Aha. No ja by chciałam iść do tych dziwnych istot do podziemia, ale niestety nie mam V I P-a. Ale zobaczmy sobie koła fortuny. Jakie różowe. Wow. Dobra, na dobry początek pięć ticketów. Wow. Ja chcę tego pączka. Bo nie, ja chcę ją. <clears throat> Sorka, że tak kaszlę, ale jest rano i ja zawsze rano kaszlę. Dobra, to pozwiedzajmy. Jeszcze trochę. Ale kwiatek. Śmieszny. Wow, z tego bąbelki wylatują. Wow. Ale ładne. I tak się to wszystko prezentu- <clears throat> prezentuje. Wow. A są jakieś nowe te? Nie, nie ma nowych. Nie ma nowych rzeczy w tworzeniu. <clears throat> Ale dobra, powspinajmy się po wielkiej tęczy. Z góry chyba będzie wszystko lepiej widać. <clears throat> Czy tutaj jeszcze wyżej się da wejść? Nie, nie da się.
Wow. Wszystko tu jest tęczowe. Wow, śliczne. Dobra, ma już ktoś jakiś parkour w topce z tym klockiem, czy nie? Nie, to nie. Tu jest jeszcze poprzedni klocek. Nie, to chyba nie ma. Schodzimy. I dobra, co tutaj jeszcze jest takiego fajnego? Co to jest? Dobra, nieważne, przeczytajmy wiadomości. A więc to jest dom Rinina. Chromastia to się nazywa dziwne, ale okej. A ten król kawaii to jest władca tego, dobra. Mm, fajne, fajne. No, tak, ale podziemie, ale ja nie mam V I P-a. Dobra, tutaj jak tutaj trafiliśmy, zobaczmy. To jest ten japoński. Tu jest Rinin, tu jest tęczę, on nagle tworzy. Wszyscy po tej tęczy idą. I to jest ten król. Wow, te dziwne istoty tam były. Wow, jaki słodki! I słodziak. Nie, muszę go zobaczyć. Jeju. Jaki słodziutki. Dobra, może poszukamy ich więcej. Nie, chyba już nie ma. A co tu jest? Dobra, ja muszę zmienić to. Nie, nie chcę tego. Aha, to jest do tworzenia.
No jestem ciekawa, jak to się wszystko rozwinie z tym. To może być bardzo ciekawe ten, bardzo ciekawe przygody i fajne tutaj by mogły być klocki. <clears throat> Jakieś na przykład lizaki czy pianki. Znaczy nie klocki, tylko wiecie. Um, kryształy. Dobra, tutaj jest jakiś nowy parkiet V I P. Zobaczmy. Wow! Jaki śliczny. Co to się dostaje? Dwa zwierzaki? Trzy zwierzaki się dostaje? A koło fortuny to już widzieliśmy. Napra- <coughs> Naprawdę sorry, że tak kaszlę. Ale dobra, tak to się jeszcze wszystko prezentuje. Dobra, to do następnego odcinka i bye!